Na pewno w naszej kulturze istnieje taki nurt purytańsko-manichejski w jakimś tam pewnej mutacji swojej. Istnieje też nurt romantyczny, gdzie miłość się kojarzy z takim miłym przytulaniem się do siebie, czułymi słówkami, ale jak już zaczynają się małżonkowie rozbudzać, no to już może to już nie jest, że jest to jakieś złe, ale to już nie jest ta najpiękniejsza miłość, jaką można przeżyć. Więc różne są nurty też i to trzeba sobie zdawać sprawę, że ludzie bardzo różnie miłość interpretują i mają różne swoje pragnienia. Jest dużo ludzi zranionych i wtedy widać, że te osoby zranione od razu tak reagują nieproporcjonalnie do tego, co się powiedziało, bo od razu tam odzywają się w nich jakieś przykre doświadczenia związane ze sferą seksualną. Dlatego tak trzeba z dużym dystansem patrzeć się na to, co ktoś gdzieś tam się wypowiada, właśnie dlatego, że nie wiadomo, jakie są do końca przyczyny właśnie akurat takich wypowiedzi. Widzę z takich doświadczenia duszpasterskiego, że są potrzebne dwa ujęcia. Pierwsze to jest pokazywać życie seksualne jako rzeczywistość piękną, właśnie Bożą, i wtedy już ludzie mogą się odwoływać właśnie do takiego pięknego i nie tyle nawet ideału, co pragnienia, które związane jest włożone w ich serce, żeby właśnie tak piękniej swoje życie przeżywać, a z drugiej strony potrzeba wyjaśniać szczegółowe kwestie, dlatego że jest bardzo dużo wątpliwości na takiej trochę zasadzie, co wolno, co nie wolno. Teraz spotkałem małżonków moich przyjaciół, którzy mówią, że ich spotkanie z Panem Bogiem i odkrycie też Pana Boga w ich miłości też w tym wymiarze seksualnym zaczęło się nie od przeczytania czegoś bardzo wzniosłego o miłości i obecności Pana Boga w akcie seksualnym, tylko rozwiązaniu tych bardzo konkretnych wątpliwości, które mieli w stylu właśnie, czy stymulacja oralna w czasie gry wstępnej jest dozwolona, czy nie. I dopiero jak ileś takich wątpliwości im się rozwiązało, otworzyli się na poszukiwanie Pana Boga, na teologię ciała i poszli głębiej i zaszli tak już bardzo daleko w tej swojej refleksji, czy nawet pasji odkrywania Boga w ich małżeństwie, widząc, że Pan Bóg pozwala im cieszyć się życiem seksualnym bez jakichś zbędnych ograniczeń właśnie gdzieś tam, które zostały w ich głowie z tego świata purytańskiego, czy manichejskiego, czy romantycznego, jak go tam nazwiemy, jakichś innych światów, które wcale nie są tak naprawdę chrześcijańskie, choć wydaje nam się, że są Jakby w naszej kulturze są obecne, a my tam sobie tam upraszczamy, że nasza kultura jest jakoś przesiąknięta chrześcijaństwem i to na pewno Kościół wypracował, a tak naprawdę tej sfery życia raczej jeszcze żeśmy w Polsce nie zewangelizowali. Dopiero zaczynamy tak naprawdę ewangelizować.
Ja myślę, że małżonkowie katolicy wchodzący w małżeństwo, oni często właśnie mają pytania, co wolno, czego nie wolno, no bo wiedzę czerpią ze świata, nawet jeśli nie przyjmują tego, ale to świat z zewnątrz mówi, katolicyzm to jest etyka zakazów i nakazów, prawda? No to jest często jedyna wiedza i stąd się biorą takie pytania i rzeczywiście podstawowe pytania właśnie, dokąd możemy, odkąd dokąd, co jest dopuszczalne. No właśnie.
Kłopot jednak polega na tym, że czasem o tym, że katolicyzm polega na nakazach i zakazach, słychać też w Kościele, nie tylko z zewnątrz. To jest jedna sprawa. Druga, tutaj była mowa już o tych różnych. Aha, może jeszcze jedno, bo ja nie potrafię tego pokazać, bo za głupi jestem, jeśli chodzi o historię kultury europejskiej. Natomiast mam taką hipotezę, że to nie jest tylko tak, iż religia formowała myślenie kultury w poszczególnych epokach o seksie i że to, że być może właśnie jest tak, jak powiedział przed chwilą ojciec Ksawery Knotz, że to myślenie o erotyce nie zostało jeszcze wcale schrystianizowane, że to kultura, która raz była nie wiem, w okresie rzymskim bardziej wolna, potem zdecydowanie mniej, potem zupełnie zakazująca. Ona używała argumentów religijnych po to, żeby uzasadnić własne dominujące podejście, nie odwrotnie. Czy pewnie to zależy, że była jakoś wspólna. Fascynujące byłoby przeczytanie książki na ten temat. Jeszcze nie widziałem tej, ale wydaje mi się, że w tej chwili też, jak mówił ojciec Ksawery Knotz, są różne podejścia do erotyki i one ze sobą jakoś tam współistnieją i konkurują. Jeśli pozwolicie, ja bym tak błyskawicznie powiedział takie różne podejścia, które widzę obecnie i gdzie na tym tle się jawi to pojęcie, którego symbolami w publikacjach są Knotz i Popcak, przynajmniej w tych publikacjach, o których dzisiaj rozmawiamy, które ja bym nazywał sakramentami intyminymi. Znaczy ja tutaj troszeczkę opisywałem Parami do nieba, to Państwo to było szerzej. Są trzy wizje świeckie tradycji. Wizja wulgarna, taka, w której seks służy jedynie rozładowaniu napięć. Jest wizja sportowa, w której chodzi o kolekcjonowanie osiągnięć, o kolejne sukcesy erotyczne.
Tą wizję ma na myśli Popcak, z nią polemizuje w swojej książce. Ale jest też świecka wizja humanistyczna, skupiona nastawiona na swobodną ekspresję seksualną, na samorealizację w dosłownym sensie rozumianą. Można sobie samemu sprawiać przyjemność seksualną i o tym wprost mówi nawet Powszechna Deklaracja Praw Seksualnych. Istnieje coś takiego uchwalonego przez Kongres Seksuologów, przez Światową Organizację Zdrowia. Charakterystyczne, że we wszystkich tych ujęciach świeckich podmiotem erotyki jest jednostka. Również w tym ujęciu humanistycznym nastawienie na drugą osobę jest instrumentalnie potrzebne po to, żeby samemu uzyskać maksimum przeżyć, właśnie tę samorealizację. Widzę też wizje religijne. Jest wizja, którą nazywam podejrzliwą, właśnie to, że erotyka to brama do piekła, ta wizja purytańska, wciąż obecna w myśleniu religijnym. Jest wizja taka sakralizująca. Ona przede wszystkim pochodzi z filozofii wschodu, filozofii religii wschodniej. To jest myślenie takie tantryczne, że erotyka to jest brama do nieba. Właśnie zupełnie odwrotnie niż w tantry. Seks jest święty. Seks jest święty, kropka. Tak kiedyś powiedział Paulo Coelho w jakimś wywiadzie. Seks jest święty i już. To jest sama czynność jest święta. Jest ta wizja, którą ja nazywam sakramentalną. Seks może być święty. To nie jest bezwarunkowe samo z siebie. Święte są nie czynności seksualne. Święta, uświęcona jest para małżeńska, dlatego ich seks może być święty. Czyli tu te dwa ujęcia, myślę, że też trzeba jakoś tam odróżniać, bo czasem łatwo je mylić, łatwo sprowadzić to myślenie sakramentalne, pozostając na poziomie tytułów książek, do przesłania seks jest okej. A to zdecydowanie jest dużo więcej. Tutaj nie chodzi, jak w ujęciu sakralizującym, o ubóstwienie erotyki. Tu chodzi o przebóstwienie erotyki. Myślę, że to są... Czują Państwo różnicę, prawda? To znaczy, znowu, nie czynność jest święta, tylko można temu, co się dzieje pomiędzy nami, nadać szczególny sens, szczególny Boży właśnie sens. I tu nie chodzi o to, że miłość jest Bogiem, tylko że Bóg jest miłością. Bóg jest miłością w tej miłości naszej małżeńskiej, która chce być miłością nierozerwalną, czyli próbować naśladować najgłębiej między ludźmi, w relacji między ludźmi miłość Boga, właśnie taką nieodwołalną, nie trwałą na wieki. Właśnie dlatego ona może być sakramentem, może być znakiem tej miłości. I takich różnic można by jeszcze kilka pokazać. Myślę, że to też jest ważne, żeby je dostrzegać.
Ja na przykład zawsze polemizuję z takimi marketingowymi sformułowaniami właśnie typu ojciec Jacek Prusak mówi, chrześcijańska tantra, moim zdaniem to jest zupełnie co innego. Nawet to, o czym Prusak mówi, to nie jest chrześcijańska tantra i to, o czym Knotz pisze, to nie jest katolicka kamasutra. <laughs> To znaczy, mimo że jakby nieraz w takich kontekstach pojęcia się pojawiają. Te pojęcia są wzięte z zupełnie innej kultury, z innego myślenia o erotyce, takiego sakralizującego w naszym ujęciu katolickim.